Po pięknym, wzniosłym expose pana premiera zostaliśmy zalani falą kłamstwa ze strony opozycji. Skupię się jako kobieta na tych kłamstwach, które dotyczą kobiet. Kłamiecie bowiem, że wskutek wyroku Trybunału Konstytucyjnego zmarły kobiety w ciąży. Zmarły wskutek błędów lekarskich czy zaniedbań szpitalnych. Żerujecie na wielkim nieszczęściu ludzkim i to jest podłe. Nie mówicie natomiast nic o kobietach, które straciły zdrowie wskutek aborcji, ani też nie mówicie o tych, które straciły życie przez aborcję. Pierwszy z brzegu przykład: Maria de Lopez, 11 kwietnia 2021 rok. Zmarła w trakcie zabiegu aborcji. Feministki ten fakt zamilczały. Nie żałujcie też tych kobiet, które nie poddały się procedurze in vitro, bo szanse na dziecko to tylko 30%. A już czytamy i zgłaszają się kobiety z olbrzymimi problemami psychicznymi, które wychowują jedno dziecko, a pozostałe są tam w tym ciekłym azocie. I się zastanawiają i mają to z tyłu głowy, mówią, jak żyć, bo na przykład mąż się rozmyślił, nie chce więcej dzieci. A więc, drogie młode Polki, nie dajcie sobie sprać mózgu lewackimi ideologiami. Szczęście największe daje macierzyństwo i rodzina. Dziękuję.